RTX-ów 5090 na premierę może zabraknąć w sklepach. Jest to rzecz, która wielu osobom może przypominać debiut PlayStation 5, kiedy to naprawdę przez długi czas nie mogliśmy kupić konsoli. Pytanie, czy z nowymi kartami graficznymi będzie tak samo? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Oprócz tego nadchodzi duży pokaz Microsoftu, na którym mamy zobaczyć kilka świetnych gier. Wyciekła data premiery nowego Dooma. Deweloper Kingdom Come Deliverance 2 zdradza, co wprowadzi po premierze, a zmian będzie całkiem sporo i kilka innych newsów, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Fajnie by było dobić niedługo 119 tysięcy subskrypcji, tak samo fajnie by było dobić 2000 followów na Instagramie, także link macie w opisie, nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie. Warto obserwować, bo newsy pojawiają się tam często szybciej i w krótkiej, przystępnej formie. RTX 5090, którego cena to ponad 10 tysięcy złotych, najprawdopodobniej będzie trudno dostępny na premierę i są to informacje pochodzące bezpośrednio ze sklepów. I co ciekawe, problemy mają mieć nawet pracownicy Nvidii, którzy to nie mogą dostać karty w wewnętrznych sklepach. Jest to rzecz, która może zaniepokoić, tym bardziej, że te karty, mimo swojej naprawdę ogromnej ceny, są dość pożądane. Informacje zostały przekazane przez pewnego leakera, który powołuje się na kilka źródeł i stwierdził, że jeden z amerykańskich dystrybutorów otrzymał zaledwie 20 sztuk RTX-ów 5080 i uwaga, całe 0 sztuk 5090. No i teraz pojawia się znaczące pytanie, czy tylko na ten moment brakuje w sklepach RTX-ów 5090, czy zostanie to poprawione w przyszłości? No na pewno będzie więcej niż 0 sztuk w sklepach. No ale właśnie, ile tych sztuk będzie? No bo skoro mamy 20 sztuk 5080, no to tych lepszych kart graficznych może być niewiele więcej koniec końców. Porównajmy sobie sytuację chociażby z kartami 4090, które były dostępne również dla pracowników Nvidii, a tutaj w przypadku 5090 w tym momencie zwyczajnie ich brakuje i nie jest to dobra informacja. Ale pojawia się potencjalne wyjaśnienie tej sprawy i według insidera, który przekazał nam informacje pochodzące ze sklepów, dostępność Nvidii prawdopodobnie wzrośnie, gdy w sklepach pojawią się nowe Radeony i być może ma to sens, bo nie chce mi się wierzyć, żeby pozostawało tak przez dłuższy czas, tym bardziej, że do premiery pozostał tak naprawdę tydzień. Phantom Blade Zero wraz z każdym kolejnym materiałem wygląda coraz lepiej. Walka w tej grze jest bardzo efektowna, niesamowicie dynamiczna, co prawda nie wygląda na jakoś bardzo wymagającą, natomiast na ekranie dzieje się bardzo dużo i jest tam dynamika i to się tutaj liczy. Dostaliśmy nowy gameplay, na którym mamy zaprezentowaną walkę najpierw z kilkoma przeciwnikami, z jednym bossem, no i wygląda to, muszę przyznać, naprawdę dobrze. Chaosu tam nie brakuje, ale szczególnie w tej drugiej fazie walka jest dość pomysłowa, no bo spójrzcie tylko, jak walczy ten przeciwnik. Przyciąga się i walczy za pomocą czerwonych linek, co wymusza na nas szybkie atakowanie, gdy tylko jest w pobliżu, ze względu na to, że równie szybko się z niego oddala. Do tego warto sobie zaznaczyć, że w Phantom Blade Zero wybierzemy poziom trudności, więc nie będą to Soulsy, tutaj będziemy mieli kilka rozgraniczeń. Tak czy siak walka raczej będzie od nas coś wymagać. Premiera ma zostać ogłoszona jeszcze w 2025 roku, a gra zmierza na PC i PlayStation 5. Ostatnio świat obiegła informacja, że Bend Studio, czyli ludzie odpowiedzialni za Days Gone'a, anulowali swoją grę usługę, która miała być oparta właśnie na mechanikach gry z 2019 roku. Podobnie swoją grę usługę anulowało Bluepoint Games, które to miało tworzyć God of War'a jako live service. No i pytanie, jaki będzie kolejny krok dla Bend Studio? Czy sięgną po kolejną odsłonę Days Gone'a, czy jest na to jakakolwiek szansa, czy może zabiorą się za coś zupełnie innego? Community manager w Bend Studio stwierdził, że nadal będą robić fajne rzeczy. Podziękował również za całe wsparcie, które otrzymują od społeczności i prawdopodobnie nic się nie zmieniło, bo w czerwcu minionego roku dowiedzieliśmy się, że Days Gone 2 nie powstaje, nadal prawdopodobnie tak jest i Bend Studio będzie się zajmowało czymś nowym. Pytanie, czy będzie to gra usługa, czy coś podobnego do Days Gone'a, tylko w innym uniwersum, no bo widzimy, że Sony raczej nie chce inwestować w to IP, a szkoda, pewnie są ku temu powody, chociaż jest to też dziwne, biorąc pod uwagę to, że nadchodzi ekranizacja oraz rzekomy remaster Days Gone'a. Premiera Kingdom Come już za mniej niż 2 tygodnie, a twórcy planują rozbudowywać grę naprawdę solidnie po premierze. Po pierwsze i najważniejsze, przez rok od premiery mamy otrzymać 3 DLC-ki. Pierwsze, w którym będziemy pomagać tajemniczemu artyście, drugie, które skupi się na sztuce i umiejętnościach kowalskich oraz trzecie, w którym przyjrzymy się intrygom klasztoru i będziemy tam przeprowadzali tajną misję, w której mamy badać lewe interesy i to brzmi chyba najciekawiej. Tak wiecie, detektywistycznie. Co prawda wszystkie zapowiadają się bardzo dobrze, nie zapominajmy również o tym, że twórcy szykują dla nas update'y w postaci nowych mechanik i jeszcze wiosną mamy dostać tryb hardcore, który jest pożądany przez wielu graczy. Do tego będziemy mogli pójść Henrykiem do fryzjera oraz wyścigi konne, czyli element, który faktycznie powinien się w tej grze znaleźć i podejrzewam, że o ile pojawią się tam zakłady, a na pewno się pojawią, no to będzie to naprawdę ciekawa rzecz. Wiedźmin 3 już za niedługo skończy 10 lat, a Paweł Sasko zdradził, jaka była jego zdaniem najtrudniejsza misja do zaprojektowania w tej grze, no i ogłosił, że była to bitwa w Kaer Morhen, nic dziwnego. Stwierdził, że to najtrudniejsza przygoda, jaką kiedykolwiek zaprojektował i wdrożył, zwłaszcza że część techniczna dała mu w kość, ponieważ misja miała tak wiele niestandardowych rozwiązań i rozgałęzień, tracił pomysły i nie spał, kiedy próbował to wszystko połączyć. Misja była bardzo ważnym punktem całego Wiedźmina 3, więc trzeba było to wszystko sprawnie połączyć, no i trzeba przyznać, że się udało. Ale właśnie, tak jak wspomniałem na początku dzisiejszego odcinka, wyciekła data premiery Doom The Dark Ages, czyli tytułu, który jest dla wielu osób jednym z najbardziej wyczekiwanych, jeśli chodzi o ten 2025 rok. No i nie ma co się dziwić, już od samego ogłoszenia naprawdę było się czym jarać. Jest to prequel Dooma z 2016 i przeniesiemy się tam do samych początków kariery Doom Slayera. Mapy mają być jeszcze większe i bardziej szczegółowe względem Doom Eternal z 2020 roku, a datę premiery zlikował francuski serwis Gamekult, który widocznie troszkę się pospieszył, no bo już jutro o godzinie 19 będziemy mogli obejrzeć Xbox Developer Direct, podczas którego mamy dowiedzieć się nowych szczegółów na temat nadchodzącego Dooma i nie tylko, ale o tym pogadamy sobie więcej za moment. No i właśnie kiedy zadebiutuje Doom The Dark Ages? Okazuje się, że 15 maja 2025 roku, więc tak naprawdę już niedługo. Gra będzie dostępna także w dniu premiery w Game Passie, jest to bardzo ważna informacja. A oprócz Dooma na Developer Direccie mają pojawić się nowe informacje na temat South of Midnight, a także Clair Obscur Expedition 33, czyli gry, która wygląda naprawdę znakomicie. To zdecydowanie rzecz, na której można zawiesić oko. Każda z tych gier ma zadebiutować jeszcze w 2025 roku, no i zapewne trzy tytuły dostaną daty premier. Do tego ma być jeden tytuł niespodzianka, więc pewnie będzie to zupełnie nowe ogłoszenie. No i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać. Dobrze, że zaplanowali taką jedną ukrytą grę, no bo budzi to ciekawość. Jez Corden wspomniał nawet, że będzie więcej niż jedna niespodzianka, więc ciekawe, o co mu tutaj chodzi, czy będą dwa ogłoszenia, czy może niespodzianką mają być daty premier. Według Jeza Cordena ma pojawić się tam legendarna Japońska franczyza, no i ludzie spekulują tutaj na temat Final Fantasy. Mówi się także o remake'u Obliviona, który ma być mocno strzeżonym projektem. No i wygląda na to, że szykuje się mocne wydarzenie. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.